Czego Ci trzeba? Zobaczmy, co karty tutaj widzą w polu Twojej energii. Czego Ci trzeba? Pierwsza, druga czy trzecia karta. Ty wybierz jedną z nich. Twój wybór będzie wiadomością dla Ciebie. Przypominam, aby napisać swój wybór na dole. Wróć tutaj za jakiś czas, zatem zapisz film, aby go nie zgubić i sprawdzić, czy ta potrzeba jest w ciągłej jakby konieczności, a może zmienisz schemat działań i również tutaj będzie inny Twój wybór. Sprawdzaliście? Pierwsza, druga czy trzecia? Ja wybrałam drugą, a Ty? Karta numer jeden, koło fortuny. Czego Ci trzeba? Elastyczności, ale też umiejętności dopasowania się do okoliczności, które, na które być może nie masz wpływu. Pozwól sobie na to, aby okoliczności nie negowały, a dawały możliwości. Ale również wykorzystuj okazje, które dzisiaj nadchodzą w momencie, kiedy widzisz ten film. Karta numer dwa, czego Ci trzeba? Równowagi, kompromisu, ale również możesz zyskać dodatkowe finanse. Być może potrzebujesz jeszcze czegoś do swojego budżetu. W relacjach tutaj zwróć uwagę na dwie strony medalu, bo tylko jedna perspektywa może nie dawać pełnego obrazu. Karta numer trzy, czego Ci trzeba? Króla kielichów. <laughs> Być może dosłownie, a może potrzebujesz wsparcia na płaszczyźnie emocjonalnej, zatem o nie poproś, ale też popracuj nad spokojem wewnętrznym. Spokoju ducha, emocji Ci trzeba, ale również dzisiaj wyraź siebie w sposób kreatywny. Dobrego dnia!